Witam serdecznie, zapraszam wszystkich na pyszną kawę do Bistro Zaraz Wracam przy ulicy Piotrkowskiej sto jeden.
Dzień dobry, gorąco zapraszamy na cappuccino i espresso do festiwalowej kawiarni przy ulicy Piotrkowskiej pięćdziesiąt sześć.
Serdecznie zapraszam do Affogato. Każdą kawę przygotowujemy z pasją i sercem. Na naszej kawie można zobaczyć sztukę latte art, której jesteśmy wielkimi fankami. Misie, koty, łabędzie, serca, rozety. To wszystko można u nas zobaczyć, ale przede wszystkim zapraszam na doskonałą, aromatyczną kawę i pyszne desery, które przygotowaliśmy specjalnie z okazji festiwalu. Także serdecznie zapraszam.
Witamy Państwa w Cafe Retro w Muzeum Miasta Łodzi. Zapraszamy wszystkich do udziału w Festiwalu Kawy. Zapraszamy na pyszne kawy cappuccino i espresso.
Zapraszamy do Fresco Cafe na festiwal kawy, ale także na pyszne ciasta i desery.
Zapraszam wszystkich do klubu kawiarni Owoce i Warzywa na kawę i nie tylko.
Pierwszy weekend czerwca, Festiwal Kawy w Łodzi. Zapraszamy do nas, do Fotocafe sto dwa, na pyszną kawę z rąk najlepszych baristów w Łodzi.
Dokładnie.